Fotoreporterzy, czy już zdjęcie zostało zrobione? Dziękujemy, dziękujemy, bo kolejne zespoły są bardzo zainteresowane, co otrzymają. Przejdziemy do kategorii szkoły gimnazjalne. Tutaj wystąpił jeden zespół i mogliśmy przyznać no, od pierwszego miejsca do wyróżnienia. Zdecydowaliśmy, że Szkolne Koło Caritas z zespołu szkół w Górznie otrzymuje podczas dzisiejszego przeglądu widowisk miejsce drugie. Wielkie brawa, zapraszamy.
Oddaję.
Też liczny zespół z Górzna. Już chyba zdjęcie jeszcze nie, już zostało wykonane, wspólne, po odbiorze nagrody. Chyba tak? Tak. Dziękujemy bardzo, to było Górzno. Przechodzimy do kolejnej kategorii. Kategoria szkoły podstawowe klasy 4-6. No nie ma tutaj wszystkich zespołów, niestety jak co roku musiały po prostu odjechać. Może jest przedstawiciel. Uwaga, uwaga, wyróżnienie. Szkoła podstawowa w Małkach. Kategoria klasy 4-6. Czy jest przedstawiciel z Małk? Nie ma. Nagrodę przekażemy. Uwaga! Miejsce trzecie. Iskierki Nadziei z zespołu szkolno-przedszkolnego numer 1 w Brodnicy. Czy są przedstawiciele? Są. Jak zejdziemy ze sceny, bardzo byśmy prosili o złożenie tutaj u pani Magdy podpisu do protokołu odbioru nagród. Dziękujemy bardzo serdecznie. To było miejsce trzecie. Miejsce drugie, zespół Czwóreczki ze szkoły podstawowej numer 4 w Brodnicy. Zapraszam na scenę.
Jeszcze raz wielkie brawa, to jest miejsce drugie. Połowa zespołu. I uwaga, przechodzimy do miejsca pierwszego. Mam nadzieję, że przedstawiciele są. Zespół teatralny Suflerek i zespół wokalno-taneczny Niedźwiadki, Szkoła Podstawowa numer 2 w Brodnicy. Wielkie brawa. Czyżby nie sądzili, że dostaną pierwsze miejsce? Czy jest przedstawiciel? Nie.
I po nagrodę ja, nie? Nie mogę? To nie.
Podzielimy się nagrodami z jury, z panem Stanisławem i z panią Kasią.
To ja. Ja.
Uwaga, tutaj też może być kłopotliwa sprawa. Miejsce trzecie. Zespół Choineczki, Szkoła Podstawowa w Małkach, kategoria Szkoły Podstawowe klasy 1-3. I chyba wiem, że Małk nie ma. Zgadza się? Ale wielkie brawa. Miejsce drugie. Zespół Chochliki, Szkoła Podstawowa w Świedziebni.
Króle najlepsze. Widziałeś króli? Babcia króla?
O!
Tak.
Też odjechali, nie damy nagród, naprawdę.
No.
I miejsce pierwsze, Szkoła Podstawowa w Góralach.
Super.
Wielkie brawa.
Serdecznie chciałabym podziękować przede wszystkim jurorom.